Wstąpił we mnie duch i postawił mnie na nogi. Potem słuchałem tego, który do mnie mówił. Powiedział mi: Synu człowieczy, posyłam cię do synów Izraela, do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwiali. Oni i przodkowie ich występowali przeciwko mnie aż do dnia dzisiejszego. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział, tak mówi Pan Bóg. A oni czy usłuchają, czy nie, są bowiem ludem opornym, przecież będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. Dla mnie jako dla księdza nie, bardzo pocieszające są te słowa, bo czasem się martwię, że są ludzie, którzy nie chodzą do kościoła, są ludzie, którzy gdzieś się pogubili, których dawno nie widziałem na mszy świętej, którzy, z którymi dawno nie rozmawiałem, którzy może nie przystępują do sakramentów, a wiem, że oni są i oni wiedzą, że ja jestem. I niesamowicie uciesz- pocieszające słowa, które mówią, będą słuchać, nie będą słuchać, ale wiedzą, że prorok jest między nimi. Pamiętam taką sytuację sprzed kilku lat. Mamy tu ogromną parafię i jest miasto pięćset kilometrów stąd, które jest niewielka wspólnota, spotykamy się tam gdzieś w mieszkaniach u nich. I pamiętam, że próbowałem się jakoś z nimi umówić na spotkanie, na mszę świętą, ale ciągle byli zapracowani, ciągle nie mogli znaleźć czasu, ciągle nie, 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 może później, może kiedy indziej. I w końcu tak martwiłem się o to, myślałem, co zrobić, modliłem się i przyszła taka myśl, że wynajęliśmy mieszkanie, pojechaliśmy razem z siostrami, pobyliśmy tam u nich dwa, trzy dni i piszę do nich takie, taką informację, że chcecie, przychodźcie, chcecie, nie przychodźcie, ale będziecie wiedzieć, że w waszym mieście jest msza święta, że ja przyjechałem, my przyjechaliśmy, modlimy się za was, jest msza święta, jest Jezus, możecie przychodzić. I na drugi dzień przyszli i prze-, przepraszali, że tak nie mogli wcześniej się zebrać, byli szczęśliwi, wdzięczni, że jednak, jednak się udało, żeśmy przyjechali, spotkali się. Wiedzieli, że prorok jest między nimi, wiedzieli, że Jezus jest między nimi i to rzeczywiście pomogło. I myślę, że to jest niesamowicie pocieszające i czasem trzeba, to jest też sens, kiedy czasem jeździmy do jakichś wspólnot, gdzie jedziemy kilkaset kilometrów i przychodzi jedna czy dwie osoby, czy parę osób i ktoś by powiedział, jaki jest sens. A właśnie taki jest sens. Oni wiedzą, że prorok jest między nimi. Jezus jest między nimi. Jezus przychodzi na ziemię w ofierze eucharystycznej i nawet jeżeli oni nie przyjdą, to i tak Pan Bóg działa i swoją robotę tam zrobi. Wierzymy bardziej w siłę Boga niż w swoje jakieś możliwości, zdolności. I też nie tylko ksiądz, ale i pobożni ludzie, którzy często przeżywają, że ich bliscy nie przychodzą do kościoła, nie wierzą w Boga, może są nawet nieochrzczeni, że może gdzieś w pracy rozmawiają z jakimiś ludźmi na temat wiary i tam są ludzie niewierzący, ale wiedzą, że ten człowiek to jest pobożny, ten człowiek chodzi do kościoła i wiedzą wszyscy, nawet jak nie chcą go słuchać, nawet jak nie, nic to nie daje, to apostolstwo i nikogo człowiek do kościoła nie przyprowadził, to jednak ten, ci ludzie wiedzą, że ten człowiek się modli, że ten człowiek jest pobożny i czasem dają jakieś takie sygnały, że widzą, że pamiętają. Na przykład czasem bywa tak, że Ten pobożny człowiek żyje między nimi i u kogoś coś się wydarzyło, jest jakieś nieszczęście, czy jakaś choroba, jakieś doświadczenie trudne w życiu i przychodzą, ty się modlisz, ty jesteś pobożny, pomódl się. Pomódl się za mnie, pomódl się za moich bliskich, bo coś się wydarzyło. I wiedzą, że prorok jest między nimi. I to jest ważne, nawet jak nie widzimy żadnych apostolskich sukcesów. Ważne, żeby ludzie wiedzieli, że prorok jest między nimi. Drugie czytanie. Bracia, aby nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chełpił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Piękne słowa, bardzo ważne, umacniające słowa i ciekawe, że Paweł przeżywał coś takiego, o czym mówi, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował. Nie wiemy, co to było, jakiś ból, jakieś cierpienie, jakieś doświadczenie fizyczne, bo oścień dla ciała, czyli jakieś fizyczne doświadczenie, czy jakaś choroba, czy jakieś, jakieś takie trudne, coś bolesne. Ale jak interpretuje to Paweł? Aby nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała. Więc był ogrom objawień. On widzi, jak wiele łask otrzyma od Boga i czuje, że mógłby się wynosić, mógłby w jakiejś pysze reagować. Ja jestem wielki, jestem wybrany przez Pana, ja taki ogrom objawień otrzymuję, żeby był pokorny. Dany mu był oścień dla ciała. Tak on widzi, tak on interpretuje ten, ten swój ból, że to jest to, to, co pomaga mu być pokornym. I może warto, żebyśmy my też tak spojrzeli. Może czasem prosimy Pana Boga o coś, żeby nas uzdrowił, żeby nam pomógł, a tu nic, nic nie pomaga, ciągle to samo. Jakby inne modlitwy Pan Bóg wysłuchuje, a tej nie wysłuchuje. Ten krzyż ciągle jest z nami. I może by warto tak spojrzeć, ile ja łaski otrzymuję od Pana Boga. No to ten krzyż to jest takie, żebym był pokorny, żebym nie wynosił się ponad innych, że jestem lepszy od innych. To mam jakieś swoje doświadczenie, jakiś swój krzyż, jakiś oścień dla ciała, wysłannik szatana, szatana, aby mnie policzkował. Może jest ten wysłannik szatana, który nas policzkuje, czujemy to, że nas gdzieś ten szatan uderza. Ale co dalej słyszymy? Prosiłem trzykrotnie Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski. Paweł prosi Pana, żeby zabrał to od niego, żeby go wyzwolił, żeby mu pomógł. A Pan mówi, wystarczy ci mojej łaski. Niesamowite słowa, że Pan Bóg nie zabiera od nas krzyża, ale daje łaskę, żeby wytrzymać ten krzyż. I nawet jak prosimy Pana, Panie, wyzwól, pomóż, zabierz to ode mnie, Pan Bóg nie zabiera, ale daje siłę. Wystarczy ci mojej łaski, nie, nie bój się, wytrzymasz. Pomogę ci, pomagam ci w tym. Niesamowicie ważne słowa, które pokazują jakiś taki sens, głębię przeżywania jakiegoś cierpienia, trudności i tego, że Pan Bóg czasem nie wysłuchuje tego, o co my prosimy, ale pomaga. Wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Co to znaczy? Moc, prawdziwa nasza moc jest nie w nas, a w Bogu. Jeśli my szukamy mocy w sobie, to często się przekonujemy, że jesteśmy bardzo słabi. Żadna ta moc. Ale jeżeli czujemy się słabi i zwracamy się do Pana Boga i czujemy, jak On nas umacnia, jak On nas podtrzymuje, wspiera, to czujemy się silni, ale nie siłą swoją, ale siłą Boga. Czyli całą naszą nadzieję pokładamy w Bogu. Wszystkie nasze siły czujemy, że to jest od Boga i wtedy się nie wynosimy ponad innych, jak jestem wspaniały, ale ja jestem słaby, ale Pan Bóg jest mocny ze mną, więc ja jestem mocny siłą Boga. To nie moja zasługa, że jestem mocny. To zasługa Boga. Moc bowiem w słabości się doskonali. Naj, najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Bardzo lubię takie fragmenty Ewangelii, w których słyszymy, że nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Byłoby tak, że położyliśmy ręce na jednego chorego i uzdrowiliśmy go, to byłoby niesamowite wrażenie. Wszyscy by o tym mówili, pisali. Cudowne uzdrowienie, jeden człowiek był uzdrowiony. A wtedy kilku tylko uzdrowił, to tak jakby w ogóle się nic nie wydarzyło. On tylko na kilku położył ręce i uzdrowił, jakieś tam resztki wiary w nich znalazł i uzdrowił. To zupełnie tak jakby nic się nie wydarzyło. Ciekawe jest to w Ewangelii, ale to też uczy nas, co znaczy wiara. Widzimy tych mieszkańców Nazaretu, którzy znali Jezusa od dzieciństwa. No, kto on taki? Skąd on to ma? Co za mądrość, która jest mu dana? Takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Brat znaczy cioteczny, stryjeczny, tak określało się i określa w tej kulturze krewnych, kuzynów. I powątpiewali o nim. Ciekawe, że to słowo powątpiewali w W oryginalnym tekście Biblii po grecku jest skandaliza, czyli skandal, to jest zgorszenie, zgorszenie, skandal, że to nie było po prostu powątpiewanie, to było bardzo mocne zgorszenie. On, kto on jest taki? Skandal był z, z tego powodu, że on takie rzeczy, czyli z jednej strony zachwyt, z drugiej strony skandal i, po, i zwątpienie, i zgorszenie nawet. Zwróćmy uwagę na to, co się tam wydarzyło w kontekście Ewangelii z zeszłej niedzieli. Czyli dzisiaj widzimy, nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, ponieważ był lekceważony, po, ponieważ powątpiewali o nim, gorszyli się nim, dziwił się ich niedowiarstwu. Nie mógł uczynić żadnego cudu z powodu ich niedowiarstwa. Nie mógł. Nie, nie chciał, nie mógł. A w zeszłym tygodniu czytaliśmy o Jairze, który, któremu, do którego Jezus mówi, nie bój się, wierz tylko. I o kobiecie, która ukradła łaskę Jezusowi. Kto się mnie dotknął? Wiara twoja cię ocaliła. Wiara twoja. Czyli jakby te wszystkie fragmenty pokazują, z jednej strony kobieta ukradła łaskę, jej wiara była na tyle silna, że Jezus jakby nie uświadomił sobie, że uczynił cud, a z drugiej strony Jezus nie może uczynić żadnego cudu, ponieważ nie ma wiary. Te słowa nam pokazują tą wiarę jako taką siłę, która jest jakby silniejsza od Boga. Oczywiście, że to nie tak, ale to pokazuje nam, co znaczy nasza wiara. Możemy mieć taką wiarę jak ta kobieta, żebym się tylko go dotknął. On ma moc, On jest moim Bogiem, On wszystko może. To jest Pan, On mnie kocha. Ja chcę się go chociaż skrawka Jego płaszcza się dotknąć i będę uzdrowiona. I z drugiej strony nie mógł, nie mógł uczynić. Serce mieli zamknięte. On chciał uczynić cud, ale nie mógł. Jaka jest nasza wiara? Być może do tych mieszkańców Nazaretu jesteśmy podobni w taki sposób, że jesteśmy już od dawna wierzącymi ludźmi, może całe życie. I tak się modlimy, co, co niedzielę przychodzimy do kościoła, codziennie się modlimy, jakieś są problemy, też omodlamy te problemy, ale jest konkretny problem i chcemy Pana Boga prosić bardzo o konkretną pomoc. Myślimy sobie, nie no, no cudu nie będzie, no nie ma cudów. Tyle razy już się modliłem, nic nie pomogło, no i czemu teraz miałby pomóc? No pomodlę się, no może jakoś tam wesprze, może jakoś pomoże, no ale cudu nie będzie. I może czasem tak się modlimy, ale my tak nie wierzymy, że Pan Bóg jakoś tam szczególnie nam pomoże w tym wypadku. I wtedy nie pomaga, nie mógł uczynić żadnego cudu, ponieważ było niedowiarstwo. A może trzeba się pomodlić, jakbyśmy się pierwszy raz w życiu modlili. Jakbyśmy nagle odkryli, że to jest Bóg. On wszystko może. Dopiero teraz to do mnie dotarło. Więc się pomodlę z taką mocą, z taką wiarą, że chcę czy nie chcę pomoże. Chcę czy nie chcę uzdrowi. Spróbujmy obudzić w sobie taką wiarę i prosić Boga o taką wiarę. I spójrzmy, że kilka niedziel pod rząd Jezus nas próbuje przekonać do tego, żebyśmy byli wierzący, żebyśmy głęboko wierzyli w Niego i żebyśmy otworzyli serce na Jego pomoc, na Jego łaskę. I wtedy On będzie cuda działał w naszym życiu. Próbuje nas nauczyć, uformować, wychować do tego, żebyśmy byli naprawdę wierzącymi ludźmi. Poddajmy się tej formacji. Przyjmijmy tę formację, otwórzmy serce, niech Jezus działa cuda w naszym życiu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. I na koniec jeszcze jedna pieśń, utwór w wykonaniu naszych muzyków. Z Panem Bogiem.
Не исчезай,
Не исчезай,
во мне ты навек,
во мне ты навек.
не исчезай на какие-то полчаса. Вернешься ты вновь через тысячу, тысячу лет, но все горит твоя свеча.
Не исчезай
Не исчезай
из жизни моей,
из жизни моей, не исчезай сгоряча или невзначай. Исчезнут все, только ты не из их числа. Будет всех исключением, не исчезай.
В нас вовек исчезнет наш звездный час.
Самолет, где летим мы с тобой вдвоем, мы летим, мы летим, и мы летим, пристегнувшись одним ремнем, в нем ремнем, дремлешь ты на плече моем.
И как огонь чуть просвечивает
Твоя ладонь.
твоя
Не исчезай
не исчезай
из жизни моей,
из жизни моей,
не исчезай невзначай или сгоряча. Есть тысячи ламп, и у каждой есть тысячи свеч, но мне нужна твоя свеча.
Не исчезай,
Не исчезай,
в нас чистота,
в нас Не исчезай, даже если подступит край. Ведь все равно, даже если исчезну сам,
Исчезнуть тебе не дам.
не исчезай.
Не исчезай.